Dzień dobry. Przechodzimy do kolejnego tematu lekcji. Dzisiaj sobie omówimy, słuchajcie, taki temat konflikty na świecie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. To jest strona dwieście czterdziesta druga podręcznika. Temat, który jest jak najbliżej współczesności i temat dosyć trudny do opowiadania, z tego względu, że to są bardzo świeże konflikty. Niektóre z nich tak naprawdę nie są zakończone, gdzieś się odnawiają, trwają nadal, ale postaramy się przybliżyć te takie najbardziej istotne, najbardziej znane konflikty. Będziemy mówili, na pewno poznamy, czyli naszym celem będzie poznanie sytuacji na Dalekim Wschodzie, w krajach afrykańskich i w krajach częściowo azjatyckich, tutaj przy Bliskim Wschodzie, gdzie narodzi nam się terroryzm. To będą nasze cele. Zaczniemy od pierwszego, czyli Daleki Wschód. I pierwsza na tapetę, słuchajcie, trafia nam, trafiają nam Chiny. Chiny, które mm, dzisiaj są pod względem gospodarczym drugim y, państwem, można powiedzieć, na świecie, zaraz po Stanach Zjednoczonych. Natomiast y, bardzo długo Chiny, jak pamiętacie, zwłaszcza w czasach Mao Tse-tunga, tą gospodarkę miały słabą i, i nie rozwijały się tak intensywnie. Y, Natomiast, y, słuchajcie, po śmierci Mao Tse-tunga rozpoczyna się ten intensywny rozwój gospodarczy Chin. Modernizacja rolnictwa, szybki rozwój przemysłu, to na pewno wpływa na ten, na tą intensywność. I teraz w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Stany Zjednoczone udzieliły dosyć dużego wsparcia ekonomicznego Chinom. Na pewno ten zastrzyk, słuchajcie, miał wpływ do tego stopnia, że P K B, czyli produkt krajowy brutto, czyli taki ilość pieniędzy na jednego mieszkańca, wzrosła aż o sto dziewięćdziesiąt procent, tak w latach siedemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, więc bardzo szybki, intensywny rozwój. Z tym, że taki rozwój coś za sobą pociągnął. Jeżeli gospodarka zaczęła się tak dobrze rozwijać, to za nią szła coraz większa liberalizacja życia publicznego. Ludzie zaczęli doprowadzać się, domagać się coraz więcej swobód. Zaczęły się takie lekkie, można powiedzieć, bunty, więc zaczyna się tworzyć opozycja. Opozycja do systemu, który w Chinach panuje, a pamiętajcie, że Chiny nadal są państwem komunistycznym. I mm, taką największą grupę opozycyjną tworzyli studenci, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wyszli na główny plac w Pekinie, na plac Tiananmen i rozpoczęli e, takie protesty, domagając się e, przeprowadzenia zmian w państwie.
Władze zastanawiały się, jak to rozwiązać. W końcu, słuchaj, podjęto decyzję o użyciu siły, o tak zwanym rozwiązaniu siłowym. I czwartego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku armia chińska dokonuje masakry na ludności protestującej. Takim słynnym, słynną historią, słuchajcie, i słynnym zdjęciem z tamtego okresu jest tak zwany nieznany buntownik. Macie to zdjęcie na dwieście czterdziestej drugiej stronie, kiedy mamy człowieka na właśnie na placu Tiananmen, który staje naprzeciwko jadącym czołgom yy, i nie rusza się, yy, chcąc tak jakby powstrzymać nadciągające wojsko. Yy, W czasie tej masakry ginie około dwa tysiące sześćset osób, to jest z trzeciego na czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, więc bardzo duża ilość osób. Ciekawostka, ten pan nie zginął tutaj na tym placu. Nie wiadomo do końca, co się z nim stało, nie wiadomo, czy został aresztowany. Wiadomo jest natomiast, że dwa tygodnie później już nie żył. Zdjęcie zostało zrobione, słuchajcie, przez zagraniczne media i ruszyło w świat i właśnie zyskało nazwę, nazwę Nieznany Buntownik. Więc pierwsze państwo na Dalekim Wschodzie mamy omówione, Chiny, które przeżywają bunt, bunt taki, który dąży do, znaczy bunt, którego celem jest, są zmiany społeczne. Do tych zmian y, większych nie dochodzi, natomiast dobry rozwój gospodarczy. Drugie państwo na Dalekim Wschodzie, Japonia, no jedno z największych y, państw też gospodarczych. Y, Tutaj Japonia w tą fazę rozwoju weszła w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, ponieważ państwo to po drugiej wojnie stało się sojusznikiem Stanów Zjednoczonych i Stany Zjednoczone <clears throat> zawarły takie traktaty pokojowe. Na mocy tych traktatów pokojowych Japonia musiała ograniczyć zbrojenia, ale przełożyła w tym momencie swoje siły na, na gospodarkę. Bardzo szybki rozwój branży elektronicznej, elektrotechnicznej, motoryzacyjnej i Japonia stała się potentatem w produkcji chociażby produktów R T V. I gospodarka tego państwa dzisiaj wiemy o tym, że stoi na czele światowej, tak? Na, na, w tej czołówce światowej. Daleki Wschód mamy zakończony. Przejdźmy sobie teraz, słuchajcie, do krajów, tak jak mamy zgodnie z podręcznikiem, kraje afrykańskie. No, kraje afrykańskie zmagają się na początku lat dziewięćdziesiątych z niesamowitym kryzysem, kryzysem gospodarczym, z klęskami głodu, epidemiami, z chorobą AIDS, z chorobami zakaźnymi, z konfliktami wewnętrznymi.
I tam bardzo dużo się dzieje. Pojawia się też nowa, nowy rodzaj kolonializmu, tak zwany neokolonializm, neo, czyli nowy kolonializm. Polega on na tym, że państwa rozwinięte w sposób niekontrolowany wykorzystują gospodarczo tereny. Czyli bazujemy teraz na terenach afrykańskich, które możemy w jakiś sposób albo eksploatować, albo wykorzystać pod y, jakąś konkretną zabudowę. Y, Kraje afrykańskie to bardzo dużo konfliktów wewnętrznych. Taki największy konflikt, słuchajcie, był w Ruandzie. On miał miejsce w dziewięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to walczyły w Ruandzie dwa plemiona ze sobą, Tutsi i Hutu. Była to rywalizacja taka właśnie plemienna. Nawet interweniowało tam O N Z. Niestety ta interwencja O N Z-u nie przyniosła skutku. Ona, on, wojska O N Z-owskie musiały się wycofać. I te walki, słuchajcie, plemienne przyniosły taką straszną zapaść gospodarczą tych rejonów. A skutkiem tych walk, słuchajcie, bo mm, między innymi też taka interwencja w Somalii, która była, która też nie przyniosła efektu ze strony O N Z-u, mm, spowodowała, że w krajach afrykańskich pojawił się właśnie po tej Somalii taki nowy, nowy, no, nowe zjawisko. Byli to, byli to, są to piraci somalijscy, którzy działają w rejonie Zatoki Adeńskiej i Morza Arabskiego. I od dwa tysiące dziewiątego roku O N Z próbuje zwalczyć to zjawisko. No, na razie wiemy o tym, że od czasu do czasu się y, ci piraci y, pojawiają. Mamy Ruandę, gdzie mamy y, plemiona Tutsi i Hutu, które rywalizują. Mamy Somalię, która również ma swoje wewnętrzne kłopoty. Zarówno w Ruandzie, jak i w Somalii interweniuje O N Z bez jakiegoś większego efektu. Inne państwo afrykańskie, które w tamtym czasie przeżywa kłopoty, to jest, słuchajcie, R P A, Republika Południowej Afryki, ponieważ tam od lat czterdziestych istniał taki rasistowski system polityczny zwany apartheidem. To jest taki system, który polega na tym, że należy oddzielić funkcjonowanie ludności białej od ludności kolorowej, od ludności czarnej. Biała mniejszość sprawowała tam władzę, słuchajcie, a większość kolorowa była, no słuchajcie, tutaj w znacznej ilości. To się utrzymało aż do roku dziewięćdziesiątego czwartego i ten apartheid został w jakiś sposób ograniczony Przez działania chociażby Nelsona Mandeli. Nelson Mandela to jest człowiek, który ma bardzo ciekawą historię. Walczy o, o słuchajcie, o tą równość społeczną w Afryce, walczy również z problemem AIDS. Zajmuje się, znaczy on się nie zajmuje, ale propaguje kształcenie, edukację dzieci, kształcenie, edukację niepełnosprawnych. Stoi na czele Afrykańskiego Kongresu Narodowego. On też trafia swojego czasu do więzienia. Do więzienia w ogóle trafił na tak zwany okres dożywotni. Wychodzi z tego więzienia w dziewięćdziesiątym roku pod wpływem opinii publicznej i w dziewięćdziesiątym drugim roku w R P A dochodzi do referendum, gdzie ludność Republiki Południowej Afryki opowiada się za zniesieniem apartheidu, czyli tych rządów, tak mówiąc prosto, rządów białych. Sam Mandela zostaje wybrany na pierwszego czarnoskórego prezydenta Republiki Południowej Afryki. Jest to rok dziewięćdziesiąty czwarty. Ten urząd pełni aż do roku dziewięćdziesiątego dziewiątego. W międzyczasie, znaczy w międzyczasie, jeszcze przed prezydenturą w dziewięćdziesiątym trzecim Nelson Mandela otrzymał pokojową Nagrodę Nobla. Nelson Mandela już dzisiaj nie żyje, w dwa tysiące trzynastym roku odszedł. To się działo w krajach afrykańskich, więc kraje afrykańskie, przypominam, Ruanda, Soma, Ruanda, y, plemiona Hutu i, Hutu i Tutsi, Somalia, piraci somalijscy, R P A, obalenie rządów apartheidu. Mamy Daleki Wschód, mamy, słuchajcie, Afrykę, przechodzimy do Bliskiego Wschodu. No i tutaj się dużo dzieje na tym Bliskim Wschodzie. Mm, ale zaczniemy sobie, słuchajcie, od konfliktu palestyńsko-izraelskiego. To już było poruszane. W roku dziewięćdziesiątym trzecim w Oslo doszło do zawarcia takiego porozumienia, w wyniku którego mm, miało to być przełom w sprawach izraelsko-palestyńskich. Yy, Porozumienie będzie mówiło o tym, że powstanie tak zwana autonomia palestyńska. Prezydentem zostaje Yasser Arafat. I o tym myśmy już mówili. Natomiast co możemy powiedzieć, jak to wygląda dzisiaj? Mówi się, że nie ma autonomii palestyńskiej, tylko jest państwo palestyńskie. Nie jest ono uznawane, nie jest ono uznawane przez wszystkie państwa, więc słowo państwo jest nadużyciem. Następna rzecz to to, że do dnia dzisiejszego na terenie Izraela, Palestyny, na tych terenach granicznych dochodzi do różnego rodzaju zamachów bombowych, które są przeprowadzane często przez ugrupowania radykalne, które możecie w nazwach gdzieś tam słyszeć, o nazwie Hezbollah i Hamas.
To byłoby Izrael i Palestyna, ale największe na Bliskim Wschodzie kłopoty sprawiało, słuchajcie, ta ludność muzułmańska. Tak? Konflikt izraelsko-palestyński poruszył całą ludność muzułmańską i w ten konflikt zaangażowały się Stany Zjednoczone. I przez to, że Stany Zjednoczone zaangażowały się w ten konflikt, to ludność muzułmańska się, można powiedzieć tak, wrogo nastawiła do Stanów Zjednoczonych. I mm, największym wrogiem Stanów Zjednoczonych okazała się organizacja terrorystyczna o nazwie Al-Kaida, na czele której stał Saudyjczyk Osama Bin Laden. I teraz ten konflikt między Stanami Zjednoczonymi a Al-Kaidą miał swoje odzwierciedlenie, to na pewno wiecie, w wielu atakach terrorystycznych. I takim najsłynniejszym atakiem był dzień jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku, kiedy to cztery samoloty postanowiły zaatakować, zaatakować Stany Zjednoczone i doszło do ataku słynnego na World Trade Center. Wtedy zginęło około trzy tysiące osób. Zamach ten został potraktowany przez ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych George'a Busha jako takie wypowiedzenie wojny Stanom Zjednoczonym, ale będzie to wojna przeciwko terroryzmowi. I rzeczywiście woj- wojska amerykańskie udały się wtedy do Afganistanu. Dlaczego do Afganistanu? Bo tam mm, swoją siedzibę miał mieć właśnie Osama Bin Laden. Yy, dlaczego w Afganistanie? W Afganistanie było takie ugrupowanie, jest do dnia dzisiejszego, które się nazywa Talibowie. Kim są Talibowie? Talibowie to są, mówi się tak, fundamentaliści islamscy. I teraz trzeba przeanalizować sobie te, sobie te dwa słowa. Fundamentalista, czyli ktoś, kto bierze pod uwagę fundament, podstawę islamski, czyli ich podstawą funkcjonowania jest Koran. I teraz talibowie, jest to ugrupowanie bardzo radykalne, które w sposób rygorystyczny trzyma się zasad zapisanych yy, i w sposób taki prosty, jednoznaczny, zasad zapisanych w Koranie. I rzeczywiście yy, doszło do yy, interwencji wojsk Stanów Zjednoczonych w Afganistanie. Yy, jednocześnie Stany Zjednoczone zaatakowały też inne rejony, które podejrzewano o współpracę z, z terrorystami, yy, między innymi Somalię. Terroryści też odpowiadali na te ataki, odpowiadali zamachami terrorystycznymi, tym razem już w Europie, w Madrycie w dwa tysiące czwartym roku, kiedy doszło do ataku na pociągi, czy chociażby w Londynie w dwa tysiące piątym roku, kiedy doszło do ataku na autobusy, metro, gdzie pojawili się samobójcy, zamachowcy. I mm, ostatecznie ta, ten konflikt między Stanami Zjednoczonymi a y, ugrupowaniem Al-Kaidy zakończył się y, zabiciem Osama Bin Ladena. Osamy Bin Ladena. Podczas tej wojny z terrorystami Stany Zjednoczone skierowały też swoje działania przeciwko Irakowi, którym, któremu przewodził wtedy Saddam Hussein, ponieważ Saddam Hussein był posądzony o produkcję bio, broni biologicznej. I Stany Zjednoczone, można powiedzieć, że rozpoczęły inwazję na Irak. Ta, ta inwazja była wspierana przez oddziały europejskie. Oddziały wierne Husseinowi zostały szybko rozbite. Hussein został odsunięty od władzy, no ale okazało się, że żadnej bio- broni biologicznej nie ma i ta interwencja Stanów Zjednoczonych spowodowała bardzo długi chaos i do dnia dzisiejszego właśnie ten teren Iraku jest takim punktem zapalnym. Jak dobrze obserwujecie dzisiejsze media, to wiemy, że tuż przed naszą pandemią coś tam w Iraku się znowu działo, dochodziło do jakiejś, słuchajcie, interwencji Stanów Zjednoczonych. Jak to się skończy, to jest właśnie taki temat, że, że my coś wyłożyliśmy, ja Wam coś opowiedziałam, ale ja Wam nie mogę gwarantować, że za miesiąc, za dwa, być może za rok, ja już będę uczyła całkiem czegoś innego, bo sytuacja się nam będzie po prostu tak intensywnie zmieniała, bo tak funkcjonuje dzisiejszy świat. Na tą chwilę wszystko. Fajna jest mapka, słuchajcie, na dwieście czterdziestej czwartej stronie, bo ja Wam opowiedziałam wszystko tak naprawdę, wszystko, co jest poza tą mapką. No, ta mapka jest takim podsumowaniem i są pokazane te punkty konfliktowe dzisiaj na świecie i jak to wygląda. Na tą chwilę wszystko. Dziękuję, do zobaczenia.